Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. E, no mam dzisiaj znowu asystenta, pana Rysia Flokiego, e, kokosowego retrievera, który przyleciał ze mną do Warszawy z Zanzibaru. A ogłoszenie jest bardzo szczególne i bardzo się cieszę dzisiaj, w środę, że mogę je ogłosić i to jest ogłoszenie dla kobiet. Słuchajcie, w tym roku od czerwca e, odbędzie się kilka wypraw, e, w tym pierwsza rozpoczynająca dla mnie sezon to będzie wyprawa z Femi Coaching e, z dwoma fantastycznymi dziewczynami, z Anią Boroszko e, i z Izabellą Krawczyński. Rysio nie pojedzie, mimo że może by chciał. Wyprawa dla kobiet, której symbolem dla mnie w moim domu jest ta piękna kobieta ze wschodniej Afryki wyrzeźbiona w drewnie hebanowym. Startujemy dwudziestego czerwca. Chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak ta wyprawa będzie wyglądała. Ja będę odpowiedzialna za część safari, za część wyprawową. Ania i Izabella będą zajmować się warsztatami rozwojowymi dla uczestniczek, dla gości naszej wyprawy. Startujemy dwudziestego czerwca. Zabieramy dwanaście albo osiemnaście kobiet. Kobiet, które chcą przeżyć przygodę, które chcą przeżyć safari. Safari oznacza podróż i dla mnie zawsze przez całe moje życie safari oznaczało nie tylko podróż po afrykańskich szlakach, oznaczało też podróż w głąb siebie. Tak się ułożyło w moim życiu po powrocie do Polski, że grupy kobiet po przeczytaniu mojej książki Mama Busz, przygody przewodniczki w afrykańskich rezerwatach przyrody, chcą wędrować ze mną po Afryce, ale chcą ze mną też wędrować w głąb siebie. I te dwie wspaniałe coachynie, Ania i Izabela, postanowiły połączyć ze mną siły i zabrać kobiety, które chcą poczuć, poszukać, pobawić się, porozwijać. E, zabierzemy Was, zabierzemy kobiety na wyjątkową wyprawę do Tanzanii i na Zanzibar. Floki jest rysiem zanzibarskim, więc też chciałby lecieć, ale Rysiu następnym razem. Musisz trochę się przyzwyczaić do Warszawy. Mamy fantastyczny program. dwudziestego czerwca wylatujecie z Warszawy, ja na Was będę czekała już w Afryce i robimy kilka parków narodowych, bo ja nie lubię biec, ale robimy park Tarangire, gdzie znajduje się największa populacja słonia w Afryce. Robimy serce, jedziemy w drogę, w stronę serca, czyli w stronę serca Parku Narodowego Serengeti nad rzekę Seronera, po drodze oglądając, e, po, po, śmieję się, bo Flokuś tutaj na znak protestu się odwraca, po drodze oglądając krater Ngorongoro. Krater Ngorongoro, który jest uważany za jeden z cudów świata, przyrodniczych cudów świata. E, dla mnie miejsce do tropienia łatwe, natomiast zjedziemy na dno krateru i dalej pojedziemy do miejsca, które tak bardzo jest w moim sercu, a jest to serce Parku Narodowego Serengeti, czyli Dolina rzeki Seronera. I jedziemy dalej na, na północ, jedziemy tam w jednym konkretnym celu. Pozwolicie, że tutaj sięgnę po zdjęcie z kolekcji Moremi Africa Boutique, które się nazywa Wielka Migracja circa tysiąc dziewięćsetnego roku. E, jedziemy nad rzekę Grumeti w okolice Bramy Ikoma, gdzie będziemy, tak Rysiu, zabierzemy Ciebie też, gdzie będziemy e, tropić stada wielkiej migracji, miliona gnu i towarzyszących ich zeberek. Nie wiem, czy zobaczymy milion, czy zobaczymy tysiąc, czy zobaczymy sto. Natomiast sama podróż w kierunku odnalezienia wielkiej migracji jest czymś niesamowitym. Młodziaki, które rodzą się w styczniu z mamuś nad rzeką, nad jeziorami Ndutu i Masek, przemierzają obszar chroniony Ngorongoro i przekraczają Park Narodowy Serengeti, aby dotrzeć nad rzekę Grumeti i tam właśnie, to widać tutaj są młode kozły, e, tam ze swoimi matkami nabierają sił w czerwcu i w lipcu, żeby dalej ruszyć nad rzekę na północ, nad odnogi rzeki Mara i przedostawać się do parku, do rezerwatu Masai Mara położonego po stronie kenijskiej. Dlaczego czerwiec? Bo dziewczyny mnie pytały, Anna i Izabella, dlaczego jedziemy w czerwcu? To jest niesamowity czas, dlatego że po pierwsze nie będzie jeszcze wielu gości, jest już po porze deszczowej, a po drugie tam, gdzie jedziemy do Grumeti, do Ikomy, naprawdę dojeżdżają nieliczni. Także namawiam, namawiam kobiety, które chcą przeżyć przygodę, wyprawę, żeby do nas dołączyły, bo stamtąd, kochane, zabieramy Was do Zanziraju. Zabieramy Was na wyspę, na której mieszkałam dziewięć lat, gdzie byłam rezydentką przez dziewięć lat. W marcu zaczynam pisać książkę o Zanzibarze. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze się ukaże, a Wy będziecie pierwszymi, które będą mogły posłuchać o moich opowieści o tym, jak to było wyjechać z Zanzibaru po dziewięciu latach, nie mówiąc o tym, jak to było mieszkać na Zanzibarze dziewięć lat. Zabieramy Was tam na piękną plażę w Jambiani, zabieramy Was do przyjaciół, do ludzi, którzy byli mi bliscy przez te wszystkie lata, więc znowu trafiacie do rodziny.
E, to nagranie kończę takimi słowami, trzema jak gdyby komunikatami. Po pierwsze, link do tego, o czym opowiadałam, znajdzie się pod tym nagraniem, proszę klikajcie. Po drugie, w przyszłym tygodniu będziemy o tym informować, odbędzie się spotkanie, e, Ania Boroszko, Femi Coaching, będzie chciała ze mną porozmawiać o mojej afrykańskiej przygodzie. My znamy się z Anią kilka lat, natomiast, e, no, Afryka rozpycha się w moim sercu trzydzieści lat. Także, mm, dla tych z Was, które nie znają tej historii, które nie czytały mojej książki, które nie znają mnie osobiście, zapraszam, będę informować, kiedy ta rozmowa, e, odbędzie się, prawdopodobnie w przyszły czwartek. A w kolejnym tygodniu, e, prawdopodobnie pierwszego marca, odbędzie się już spotkanie kobiet zainteresowanych wyprawą, gdzie będziemy w szczegółach omawiać ja program i trasę i jak się szykujemy do tej wyprawy, a Ania z Izabelą wszystkie szczegóły dotyczące warsztatów. Mam nadzieję, że, e, daję Wam dużo energii, e, w środę. Dzisiaj jest piękna pogoda w Polsce. Mam nadzieję, że obejrzysz to nagranie i że właśnie czekasz na tą naszą wyprawę i pojedziemy z naszymi siostrami polskimi do naszych sióstr afrykańskich po to, żeby jak najwięcej energii, ale też przygody, a później wypoczynku, e, zmagazynować w sobie na kolejne wyzwania życiowe. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.